Do ustawki, proszę Państwa, i będziemy grali ustawkę teraz. Jakbyś miał zrobić top 3 z dzisiejszych trybów, które masz w planach grać, to jakby to wyglądało? Rankedy, ustawka i najemnicy. O panie! Grzybomanta grzyb musi wlecieć. Dużo kombinacji ma pewnie. Tamten ziomek? A raczej zagubienie bym powiedział, że ma duże. Ale może i to kwestia kombinacji. Nie będę się tutaj upierał. Czyli jednak Mercenaries się nie podeszło. Skąd taki wniosek?
Wszystko w gotowości.
Wszystko w gotowości. A poczekamy sobie jedną turę. Myślę. Następnej zrobię upgrade, zagram pirata. Mało istotne, ale nie będzie.
To co, ruszamy zawojować przestworza?
W kolejności, którą podałeś. A, to kolejność, czy ta kolejność to z dupy była, to ja sobie tak tylko wymieniłem ten. Jeżeli chodzi o to, który z tych trzech najlepszy, to nie wiem. To ja za średnio lubię się bawić w takie te rozkminki.
Jaki masz dalszy plan?
Zresztą wiadomo, że po tym jak grałem 8 lat rankedy, to rankedy będą najniżej, no i to nie jest miarodajne w żaden sposób, no bo no ciężko byłoby mi powiedzieć, hej, jaram się rankedami najbardziej po 8 latach, bardziej niż trybem, który ma tydzień, no to... Kawę pijesz? Owszem. A jeżeli chcecie jakąś taką listę od do, to nie, to ja to się raczej średnio chcę w to bawić. Czy nie wiem, no mogę wam powiedzieć, tam ustawka Mercenaries Rankedy, czy Mercenaries ustawka Rankedy, ale to takie, no sami rozumiecie, na jakiej zasadzie to jest mówione chyba, nie? Nie ma w tym
Robi się tu naprawdę gorąco.
gdzieś tam nie wiadomo czego.
Chcemy chyba stół. Chyba że zrobimy upgrade. Nie, stół wolę. Sztos murloczek. Dobra, weźmiemy to. I weźmiemy takie.
Ja niczego się nie boję.
Niech będzie.
Oprócz myszy. Jest za wcześnie, by tracić nadzieję.
Jest za wcześnie.
Pomścij mnie!
Mhm.
To zwykłe potknięcie, nic wielkiego.
Tu niestety nie ma niczego ciekawego. O, ale i tak zrobimy w ten sposób, bo troszkę żyćka mam mało. Raczej nie idzie to po naszej myśli, więc nie będziemy tu się jeszcze na murloki rzucać. Kurde, zastanawiam się, czy nie kupić sobie paneli LED zamiast softboxów. To kurde, tak sobie myślę, czy to nie jest zbędny wydatek, który i tak guzik zmieni w moim życiu. No co mi to da? Chyba niewiele. Mam coś, kurde, obawy.
A teraz rozłóż skrzydła i wznieś się w powietrze.
Murloki są zbanowane w tej grze. Jakby murloki były zbanowane, to nie byłoby Grym Grymla.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Mam tu dla ciebie. Let's buy him. No niech będzie. No nic tu nie ma sensownego.
A teraz rozłóż skrzydła i wznieś się w powietrze.
Jej, wygram.
Robi się tu naprawdę gorąco.
Nie ma tu niestety żadnego murloczka. Musimy zrobić więc tak. Musimy zrobić tak. Tu już murloczka na szczęście mamy. Chyba tego sprzedamy. Tego kupimy. Tego też kupimy. Zastanawiam się, czy jest sens trzymać tego, bo to są zawsze dwa murloki. Nie wiem, czy jest, ale tak zrobię. W następnej kupuję go, sprzedaję i wydaję 3, a mam dwa murloki do kupienia. No, może być, może tak być.
To co, ruszamy zawojować przestworza?
Ruszajmy, let's go.
Pomścij mnie!
The magic.
Takie zwycięstwo należy zacnie uczcić.
Dobra, daj no tego ziomka, sprzedajmy to. Pstryk, pstryk, pstryk. Pstryk, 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 pstryk.
Myślę, że na chwilę obecną sobie zamrozimy, bo czuję power w moich ziomkach, więc zrobię tak. A w następnej pójdzie upgrade, kupimy tego i zagramy sobie tych jełopów małych, może być. Jak tam zdrówko? Mam też pytanko do ciebie, czy polecasz jakiś konkretny mikrofon, bo myślę szczerze nad zakupem Blue Yeti, ponieważ w przyszłości myślę też czasem postreamować na Twitchu z góry, dzięki. Wiesz co, czy polecam konkretny mikrofon, to ci pytanie jest dosyć ciężkie, bo to zależy, do czego ten mikrofon i za ile, nie? Bo przykładowo, jeżeli potrzebujesz mikrofonu do kręcenia vlogów, to pewnie będzie on inny niż do streamowania. A jeżeli chodzi o Blue Yeti, to ja akurat nie jestem wielkim zwolennikiem tego, bo uważam, że ten mikrofon to przerost formy nad treścią, w sensie jakość ma o wiele zagównianą jak na swoją cenę. No ale z takich
Jeszcze możesz się odbić.
mikrofonów na USB pojemnościowych, no to ja uwielbiam AT2020 i Novoxa NC1. Ciekawe.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
That is stosik. Dobra, tych gałganów możemy sprzedać. Mógłbym tego zagrać, ale czuję tutaj Brana, więc nie będę go grał. Zrobię to tak. Brana oczywiście nie ma, więc w dupę sobie można wsadzić moje przeczucia. A teraz pytanie, czy ja chcę kupować tych... Chyba nie chcę. Chwilę, zróbmy tak. To już jest trochę lepsze. I zrolujemy, bo ich nie będziemy trzymać. Tu niczego nie ma, co bym chciał. Pirat, smok, pirat, żywiołak. Okej, whatever. Hopla, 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 kupsa, hopla. Niech będzie tak.
Logitechy dobre są. Kamerki w sensie mikro. No zależy, co znaczy dobre i zależy które i zależy do czego, nie? Do nagrywania
Ruszamy zawojować przestworza?
filmu pełnometrażowego przykładowo C920 raczej najlepszym wyborem nie będzie. Z drugiej strony do streamowania na początku jest sam raz, więc...
Dostrzegam w twoich stronnikach smoczą moc.
Smok, demon, pirat, badziew, coś tam. O, i sztosik. To mi się jak najbardziej podoba. Tylko walczyłem z gościem, który nic nie ma. No świetnie po prostu. Czyli to nic nie dostanę pewnie. Owszem. O, ale to jest sztosik akurat. Tak się miło składa. Że możemy wziąć to. O, perfekto, perfekto, perfekto. Jest i sam pan Branik we własnej osobie.
Jakie tajemnice!
I tu mamy coś w miarę interesującego, co chcemy zatrzymać. Pomyślmy. Czy ja chcę to zatrzymać? Kupię to, tak, sprzedam to, kupię to, bum, bum, bum. A, chyba chcę, niech będzie. Czym grałeś w czasach kataklizmu? Wiesz co, magiem Putfire.
Jest za wcześnie, by tracić nadzieję.
Szczała. Szczała gościu.
Robi się to naprawdę.
Dobra, to bierzemy, to sprzedajemy. To nam średnio potrzebne, bo już takie mamy złote. Też niestety nam średnio potrzebne, bo nam średnio potrzebne. To się może przydać. To jest gites, majonez.
O. To też jest mega sztos. Też jest mega sztos. Tego będzie trzeba sprzedać w następnej. Myślę. Nie ma zbyt wysokiej ostrości na kamerze ustawionej. Jakoś taki dziwny efekt na niej widać. Mam, ale całkiem to lubię, więc to zostawiam.
Zawsze mówię, że dobra strategia to połowa sukcesu.
Easy. Easy peasy lemon squeezy.
Takie zwycięstwo należy zacnie uczcić.
To bierzemy. To sprzedajemy. To bufujemy. Dobra, najpierw dajmy tego. Wariatuncia. Z kim ja grałem? Grałem z nią. Co ona tu ma? Ma murloki. Okej. Okay. To. Materagosa. To już pasi mi trochę mniej.
Dziękuję za podpowiedź w sprawie tych mikrofonów, jeszcze sobie posprawdzam. Uśmiechnięta buźka pseudonim. Bardzo przyjemnie mi się ciebie ogląda wieczorkami.
A dziękuję bardzo serdecznie za donajcika do usług. Proszę cię bardzo. Proszę cię bardzo. Proszę cię bardzo. I chwilę, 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 bo ja głupi jestem i za dużo rzeczy naraz, to ja się zgubię.
Teraz wy. Będą ze mną bezpieczni do twojego powrotu.
Będą ze mną bezpieczni. Dobra. Proszę bardzo serdecznie do usług.
Dobra strategia to połowa sukcesu.
Rzeczy przyjemnie. A, i cieszę mnie, że się przyjemnie ogląda.
Ogólnie jeżeli chodzi o sprzęt, to w każdym wypadku jest tak, że jeden sprzęt jest lepszy do jednego, a drugi jest lepszy do drugiego. Jak ktoś na przykład potrzebuje mobilności, bo robi streamy z kuchni, no to raczej mikrofon pojemnościowy nie będzie dobrym wyborem dla niego, bo lepszy będzie krawatowy albo jakikolwiek mikroport. No a jeżeli ktoś robi takie, znaczy jeżeli ktoś operuje głosem przy komputerze, no to pojemnościowy będzie lepszy. Znaczy jeden, czy drugi, czy trzeci, no wiadomo, że można kupić Shure'a SM7B.
Zacznie uczcić.
Można kupić Shure'a takiego i mieć jakość jak nie wiadomo co, no tylko kwestia tego, jaki ma to sens.
Oto twoja trójka.
Bo często nie ma to zbyt dużego sensu z różnych względów.
Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako pisklę. Rozsądny wybór.
Sztosik tu widzę. Dobra, takiego mam złotego. To mi daje bufy. Dobra, weźmy to. Weźmy to. Kupmy se to. Sprzedajmy se to. A. Będziemy naiwni? Why not?
Masz przewagę. Oby tak dalej.
Kurde no, brakło mi czasu. To pozdro 600. W sensie jak jest przekręcona na ustawieniach kamery zbyt duża, to jest taki efekt widoczny jak na kamerce tutaj po prostu. Nie wiem. Znaczy, chciałbym w sumie się dowiedzieć, jaki jest efekt widoczny, poza tym, że obraz jest bardziej ostry. Bo to jest na stan mojej wiedzy jedyny skutek tego, ale...
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.